Dzień dobry sobotnie kochanemu Państwu. Tu wasza szafirowa fabryka piosenek codziennych. Proszę Państwa, tak sobie pomyślałem, że ostatnio często się zdarza, że wydaje się, że jest afera, a nie ma afery. Jest sprawa? Nie ma sprawy. To jak nie ma sprawy, to gramy. Kto jeszcze pamięta aferę z Banasiem? Było o niej głośno swego czasu w prasie, ale ostatnio zupełnie wprost pan Banaś zabrał głos. Nie było żadnej afery Banasia, wyssane z palca pierdolamenty. Chcieli mi tylko podstawić nogę, a ja jestem święty. Kto jeszcze pamięta aferę z Sasinem? Miliony psów w dupę i jego przewinę. Ale ostatnio zupełnie wprost pan Sasin zabrał głos. Nie było żadnej afery Sasina, do opozycji denne pomówienia, bo ja premiera wykonywałem tylko polecenia. Kto jeszcze pamięta z Obajtkiem aferę? Do jego kariery zastrzeżeń szereg, ale ostatnio zupełnie wprost Obajtek zabrał głos. Nie było żadnej afery Obajtka, zarzuty zwyczajne, sranie w banie. Szefuję spółce, więc się zajmuję tylko spółkowaniem. Nie mamy w kraju żadnej afery, za to wśród świętych liczna konkurencja, co dementują swoje afery. Taka demencja.
Ku mnie, ku mnie, miły bracie, spotkajmy się w patronacie. Droga siostro, nie mam rymu, nie wiem czemu. Moi drodzy, oczywiście <laughs> dziękuję serdecznie Państwu za, za to, że jesteście ze mną. Zapraszam serdecznie do patronatu. Klikajcie, udostępniajcie. Ściskam Was i mam nadzieję, że zobaczymy się jutro w tym samym składzie. Do widzenia.